Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Siedzieliśmy wokół stołu w kilkanaście osób. Wpatrywaliśmy się w siebie, przenosząc wzrok z jednej osoby na drugą. Ich zalęknione i pytające spojrzenia mówiły jedno. To o mnie? Temat spotkania nie był łatwy. Od czasu do czasu w grupie pojawiają się napięcia, nieporozumienia, niedopowiedzenia. Przychodzi nam się zmagać ze słabością drugich i swoimi ograniczeniami. Nie chodziło o wskazywanie winnych, ale abyśmy wzięli odpowiedzialność za siebie nawzajem. Słowo Boga jest dla wszystkich i o wszystkich. Odnajdźmy w nim siebie dla dobra wszystkich.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.